Przyjąłem, zbliża się nieprzyjaciel. Kryć się! Miny przy drzwiach i oknach!
Dzień dobry.
Dobry. <laughs> O kurwa.
Co to jest? Ja pierdzielę. Dobra, ja jestem Cane.
A jestem Jagged. Nie wiem, co się dzieje.
Tak na szybko przywitanie, bo widzę, że nas tutaj...
Eee, oni wchodzą przez drzwi. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na podłodze. <laughs>
Co mi świecisz latarką? Jak włączyłeś latarkę?
Naciskając klawisz T.
E. Widzisz moją latarkę? Jak ci świecę po gałach? <laughs>
We, weź wyłącz tego halogena. Ja pierdzielę.
Oj, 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 tu są.
O ja pierdzielę, wbił mi nóż w cyc...
Czekaj. Jadę.
Wbił mi nóż w cewkę.
Strzelaj.
Dobra.
Okej. W suta ci wbił. Oni tam granat rzucam.
Wykurwię im duszę z ciała.
O! <laughs> Masz, masz halogena?
Kurde, ale lag. Nieprzyjemny. Jesteś łysy. Tak.
Wow, moje oczy! Jestem łysy?
Tak. Wyłą- wyłączam latarkę, wyłącz latarkę, będziemy mniej widoczni.
Widocznie, dobra.
O, cholera.
Iu, iu.
Dobra, mamy alarm.
Ale ładuję ich tam. Rzuć... Aha, jeszcze dwa granaty mam, dobra. Ta misa jest fajna.
No, dynamiczna dosyć.
No. Au, au.
Moja, moja klata! <coughs> Jedziemy dalej.
Dobra.
I... Dobra, kur...
Au, au, au. Y.
Przechodzę na...
Ja te...
Dobra, gościu zamieciony.
Ja te...
Włączam latarkę.
Granat.
O ja, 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 z drugiego budynku. Stary, wycofaj się, wycofaj się.
Dobra. Uaa!
Mają celowniki laserowe. Przejdźmy tamtym korytarzem. Spójrz tym na, na wprost, tym.
Widzę, dobra. Le-
<laughs> Dobra metoda zadanie, kurwa, strzelania.
Ale tutaj...
Ale mam laga.
Ale tutaj nie wyjdziemy.
Nieprzyjemny lag. Stary, o, ale kupa.
Co? Co jest?
No czekaj, mam takie... Dobra, chyba wróci, wróciło do normy, ale miałem dosyć dużego laga.
Aha.
Okej.
Serwery przeciążone.
Obciągnięte.
O kurde, czekaj.
Najgorsze jest to, że tam jest ten.
Ja właśnie tych z, las z laserami chcę sprzątnąć, bo już jednego sprzątałem.
Yy, zrobimy tak. Yy, daj mi zaporowy ogień, ja przebiegnę na drugą stronę i się położę za tym akwarium. Okej? Na mój znak.
Dobra.
Trzy, cztery.
No.
Dobra, jestem.
Ja jestem za tobą.
Mogłeś poczekać na zaporowy.
Ale udało mi się razem z tobą.
Okej.
Dobra, teraz trzeba ich trochę pościągać.
Ściąg- Ściągnięty jeden koleś z drugiej strony ulicy.
Dobra, wydaje się czysto.
Ja idę dalej.
Ktoś jest naprzeciwko nas.
Widzę. Oj.
Dobra.
O, o. Granat rzucam.
Dobra, gość jest ściągnięty.
Dobra.
Pięknie. Wchodzą kolejni.
Widzę.
God damn it, son. Dobra, jestem koło ciebie.
Okej. O, tu jest fajna broń. Da.
Weź sobie. To znaczy, nie wiesz.
Nie. Szkoda.
Cholera, celownik. Snajper po drugiej stronie budynku.
Aha, widzę, widzę.
Dobra, ściągnięty. Drugi, po tej samej, na tym samym piętrze.
Czekaj, bo ja nie widzę. Jest... A, dobra.
Dobra, już załatwiony.
Okej. Czekaj, jakie mamy bronie? Może zamienić coś. Mamy ścichacza. Ja zamieniam.
Możesz zamienić cichacza, bo chyba już się nam nie przyda.
No, zamieniłem. Na... A weź sobie zamień na tą, co ja. D O dwanaście.
A nie, nie chcę strzelb.
Co mi świecisz?
To jest strzelb. To jest...
Kurde, halogeny puszczę. Ja nie mogę. <laughs>
Dobra, włączam teraz latarkę.
Ja też.
O, można sobie uzupełnić amunicję.
Mm, mniam, mniam, mniam.
Dobra, alarm się wyłączył, w takim razie ja przechodzę na...
No to czekaj, ja idę po cichacza. Gdzieś tu był.
Dobra, niechaj ci będzie.
Czekaj, gdzie go zostawiłem? Dobra, mam. Okej, mam cichacza, idę do ciebie.
Okej. Wiesz co?
Dobra.
Przejdźmy koło tego okna.
Eee, czołgając się.
Dokładnie, tak jak mówisz. Po cichutku, pomalutku.
Mhm.
Blisko krawędzi. Idziesz za mną?
Ta.
Gdzie mnie smyrasz po dupie?
Nie smyra, no tylko to, tym. <laughs> Tłumikiem cię tam miziam. <laughs>
Jest pięknie.
No, no na razie jest pięknie, ale czy będzie pięknie? Do końca?
Dobra, i tak przechodź cały czas ten.
Przechu...
Cierpliwości.
Wiem. Idę, idę. Się czołgasz jak jakiś paralityk.
Tak?
Jakbyś miał paraliż.
A ja już mogę sobie wstać, a ty za to się czołgasz. Ha. No.
Zaraz ci poświecę latarą, to zobaczysz. Ale nie włączajmy.
Dobra, e, kontakt.
Może... Może nie włączaj.
Wyłączam latarkę.
Ale może z cichacza, co?
Nie, oni już wiedzą o naszej... O, ja pierdolę, moja klata.
Czekaj. <clears throat>
O, w dupę.
Ała, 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 ała. Zaraz zginę. Ała.
Ja też nie mam za fajnie.
On tam z góry jest.
Już.
To znaczy z góry jest. Na górze. Kurde, nie umiem się wysłowić w czasie wojny.
Idę do przodu.
Nie masz się wysławiać, tylko masz zabijać. To jest wojna.
Zabijam. <clears throat> Przeładowuję. Słyszałe, słyszałeś to?
Okej. Co?
No koleś gadał, przeładowuję. Nie wiem, kto to gadał. Ktoś w grze.
No dobra. No w każdym razie my ładujemy.
Idę do ciebie.
Dobra.
Okej.
O kurwa, alarm włączyli.
Wyłącz tą latarkę. Albo nie, może zaświećmy i im poświecimy. W, ga w gały.
No, może jakiegoś...
O kurde.
Dobra, przechodź szybko, sprintem.
Idę. Ale gdzie ja mam iść?
Tutaj.
Na schody?
Tak, na schody, właź do góry.
Idę.
Tu jest na razie czysto.
Gdzie ty jesteś? A tu, Jezu.
Tutaj jestem, o kurwa.
Nie świeć mi, o jaki halogen.
Dobra. Dobra, pierwsza osoba, która prowadzi. Dobra, zrobimy tak.
No.
Idź stroną prawą, a ja pójdę lewą, ok?
Dobra, wyłącz tą latarkę. Ciągle masz ją włączoną. Idę, ale ja ten, ja się czołgam.
Nie, nie czołgaj się, po prostu idź kuckiem.
Dobra, kucam. Dobra. Kuckam.
Dobra, kuckam do bata.
Wysyłam ci ten, S O, ten, yy, alfabet. Popatrz tu.
Dobra.
<laughs> A to by było dobre, takie wiesz, bezszelestne.
No. Tylko trochę by trwała ta partyjka, <laughs> jakbyśmy sobie tak pisali. Mo morsiem.
Czekaj na towarzysza.
Czekaj. Tutaj.
No, ale czekaj, amunicja jest.
Otwier...
Czekaj, chodź uzupełnimy zapasy.
Dobra. To, to ty otwieraj w takim razie drzwiczki.
Mniam, mniam, mniam. Okej.
Czekaj na mnie.
Już?
Okej.
Dobra.
Otwieraj.
Uważaj! Z tyłu! O kurde! Ładuj!
Dobra. Szukam yy, odpowiedniego miejsca.
Ładuj!
W dupę. Co tu jest?
Oj, oj!
Gdzie? Wiesz co?
Rzu- granaty!
Ja zmieniam plan.
<clears throat> Ała! Oj, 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 oj.
Dobra.
Dobra. Okej. Granat. Bum. Dobra, załatwiłem. Wow, to było niezłe. Idę po amunicję. Ała!
O, fuck. Dobra.
Ta misja mi się strasznie podoba.
No, jest całkiem fajna. Granat, uważaj.
Widzę. Ja im też zaraz poślę granata. Granat! Uwaga, rzuciłem.
Grenade! Dobra, posprzątane.
Boom. Nie, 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 jeszcze są tam. Uważaj.
To znaczy mówię, że tutaj przynajmniej.
Aha. Okej. Idę po ammo.
Dobra, chyba... Chyba wszyscy. Ostatni. Dobra, jest.
Masz cichacza, czy zamieniłeś broń?
Mam, mam cichacza.
Dobra.
Ach, widziałeś tą akcję.
No, tak pół okiem.
Pół, pół okiem.
<laughs> Gdzie my idziemy? Dobra, idziemy na dół. <clears throat>
Kurde, no co to jest? Czekaj, aż twój towarzysz zajmie pozycję. Jaką pozycję chcesz zajmować?
Ja nie wiem, dobra. Chodź tu. Tu! O Jezu!
Gdzie?
Ale żeś mi świecisz.
Dobra, już wyłączę.
Dobra, no.
Drugie drzwi, ruchy!
Uwaga.
No, zajmuję pozycję. A to na dół chyba.
Nie, nie, jest jakiś ten quick time się włączy. Quick time. No co jest?
Najwyraźniej musimy zejść jeszcze niżej.
Ale ja nie mogę się, słuchaj, ruszyć, bo ja nacisnąłem E.
Ej.
Chodź tu!
Aha, dobra. Czyli ty do góry, ja na dole.
Tak? Aha.
Tak.
Okej.
Dobra, trzy, cztery. O kurde, co to jest za broń? Dobra.
Ej. A, no, już. O Jezu. O kurde!
Dobra.
Ojoj. O, tit.
Dobra, ja czyszczę parter.
Ja też.
Nie, ty piętro.
A, no pięt, kurde. <laughs> Ja też. Pomogę ci.
O cholera.
Pomogę ci. Ała. Albo nie pomogę.
Dobra, rzucam granat tam do nich.
Ała, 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 zaraz ginę.
Cholera. Nie fajnie by było, jakbyś zginął, bo nie mogę tam dostać się.
Spoko, jakoś dam radę.
Dobra. Ciągnij druta! I gin.
Peszko.
Peszko, pedale.
Ale... <laughs> Okej.
On w stronę kopytka.
Tak, pozdrawiam kopytka.
Pozdrawiamy cię serdecznie, kopytku.
Ja tam, ja tu mam amunicję. Mam zejść do ciebie już?
No, możesz zejść.
Schodzę. Jestem tu, ała.
O cholera. <laughs> W złym momencie zaczynałem.
Idę do ciebie. O, ale dostał. O, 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 o.
Ła, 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 ła. Ty kur...
Czekaj. Czekaj, czekaj. A, już żyjesz, dobra.
Dobra. Żyjesz.
A.
Ty kurwa śmieciu.
Czekaj, zapasy amunicji są. Okej. Wow.
Tak? Tak chcesz się bawić, kutasie?
Ło.
Dobra, uciąłem mu ryja. O! Kolejny debil z shotgunem.
No. Rzucam granat. O, au.
Czekaj, zaraz mu kurwa jajca utnę.
O! <laughs>
Pięknie. O cholera! <laughs> On był szybszy.
Widziałem to. <laughs> Spokojnie, już cię leczę.
Dobra, pięknie. Dzięki wielkie.
Nie ma sprawy. Fajna to nawet muzyczka jest.
No. Ogólnie w Battlefieldzie tym trójeczce jest fajna muzyczka.
No. Dobrze, tu jest blisko amunicja, chyba że już nie ma jej. Dobra, idę, osłaniaj.
Kurde, ludek.
Gdzie?
Wstał. Dobra, dostał w pupencję.
Pupencja.
Do garażu, do garażu.
Dobra, włączyłem latarę.
Peszko, pedale.
Peszko, pedał. Dobra, otwieram. Nie, no, dobra.
Okej, otwieraj.
Dobra, schodzimy.
Dobra, kla klatka schodowa czysta, prawie. To jest wersja.
Oj, wątpię, żeby była czysta.
Dobra, są.
Ała, kurde, ale mi oczy bolą, fakty, serio.
Nie świeć mi po gałach.
<laughs> Uwaga, tu zapasy amunicji.
Dobra.
O! O kurde. Dobra, wyłączyłem lat ten.
Okej, sprzątnięty.
Uła!
Ajdź. Komar.
Co ty, co ty tak dostajesz?
A. Ja nie dostałem. Teraz, przed, przed chwilą dostałem.
No jak nie, widziałem. No właśnie.
Dobra, czysto.
No, clear.
Trzysto. Trzysto.
Gdzie ty jesteś?
Trzysto.
Chodź.
Idę, idę.
Oj, się potknąłem.
Poczekaj, pomogę ci, o. Dobra, wstawaj.
No, prowadź teraz ty.
Okej.
Chodzisz, jakbyś był najebany.
Dobra, prawa czysta, przechodź.
Idę. Znowu amunicja, znowu coś będzie.
Zupełnie.
Okej.
Your har har. Czekaj na towarzysza.
Dołącz... No, jestem.
Towarzysz.
Uwaga, otwieram. O! O! Gdzieś mam siąść, wejdź.
Tu, samochodu.
No już jedź, jedź, jedź!
No jedź!
Jadę. Tu chcę.
Kieruj... Nie, gdzie ty kierujesz? No nie masz prawa jazdy!
No nie mam.
<laughs> Cicho, nie przyznawaj się. Czekaj, mogę rozwalić szybę? A, już nie mamy szyby.
Już, już za późno. Słyszysz tą gangsterską muzyczkę?
Ta. Ku, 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 fo, o kurde!
Motherfucker!
Uuu!
Ku.
Je.
Woohoo!
Tutaj? Kurde, nie, oczywiście nie skoń...
Uważaj! Dobra, zapalam latarę, bo nic nie widzę.
Dobra, jedziemy.
Fajna muza. Taka raperska! O kur...
Tyfy, tyfy, fyfy, ryfy, fyfy.
Ui!
Z, z, z. Yeah. Mierda, mierda.
To była dobra misja.
Tak jest, proszę państwa.
Uhu!
Kolejną misję Battlefielda. To by było na tyle.
Cześć!
Cześć!